Cześć, witam Was. W dzisiejszym odcinku nagrywamy z serii Od zera do milionera. W dzisiejszym odcinku jest ze mną mój kolega, z którym sobie rozmawiam.
Siemano, widzowie.
I w dzisiejszym odcinku będziemy przygotowali pole pod siewy i będziemy robili siewy. Więc no i może też będzie odcinek z Eurotrucka. Też zrobię oprowadzenie później na sam koniec po gospodarstwie. Zrobię tak akcję na odwrót. I właśnie będę musiał chyba sobie coś pożyczyć. Aha, no to zapomniałem o tym. Przepraszam, że tak teraz robię jak gdyby dziwnie. Ale muszę to pole dokończyć. Jak widzicie, się woda zbiera na polu. Więc no nie za ciekawie było przy oraniu. Bo już orałem poza odcinkiem. On mi się zakopuje na ten. Zakopał się. I to jest właśnie minus, dlaczego nie lubię moda na zakopywanie się.
Filip, nagrywamy dzisiaj coś jeszcze?
No może z tego, z Eurotrucka. Nagram. Musimy jechać na warsztat. A po co na warsztat? Po to, aby zrobić w Zetorze szerokie opony, żeby się tak łatwo nie zakopywał. To jest tragedia. On ledwo co jedzie.
Nie.
No to trzeba zmienić na podwójne z tyłu. Ale ten Zetor dziwnie wygląda. Więc no, dzisiaj taki trochę odcinek, gdzie mało mówię. <clears throat> Ale cóż, odcinek będzie na kanale, to dobrze. Też w następnym odcinku może już będą sprzedaże. Sprzedaże zboża. Więc my teraz jedziemy na pole. Ciekawe, czy teraz nam się uda przejechać.
Co robisz teraz?
Ja właśnie tam jeżdżę bronami z wałami po polu
No spoko.
i uprawiam. A ty co tam robisz?
Ja gospodarstwo buduję.
Mhm.
Dwójka, jedziemy. No teraz to idzie. Podwójne tylnie koła są założone i idzie. Co z tego, że dziwnie wygląda, ale daje radę.
Nieważne, ważne, że idzie.
No. Mam nadzieję, że po zimie, po sprzedażach się pojawi nowy nabytek. Może. Ale jeszcze nie wiem.
No.
Więc no nie wiadomo jeszcze, jak to będzie. Ale może będzie nowy nabytek. Ciekawe, jak on przejedzie przez to bagno, co ja tutaj mam. A to bagno jest naprawdę potężne. Robi wrażenie.
Stawiam sobie dom i jak mnie to wkurza, jak jest krzywe pole i potem ta ziemia taka się robi,
Taka krzywa.
wiesz, tak się podwyża. No.
Tak, wiem. Albo obniża.
No, to wkurzone.
No teraz ciekawe, czy da radę przez to bagno, bo jak orałem, to musiałem po sąsiada biegać. Bo nie chciał w ogóle nic ruszyć. Nawet pługu się nie dało podnieść. I uwaga, wjechałem w bagno i no jakoś przeszedł przez to bagno, ale tak ledwo, ledwo. Spróbujemy przez środek.
Paliłem mapę, ale nie tą. No, spoko.
Spróbujemy teraz przejechać przez środek.
To musi czekać 5 minut, jak mi się załaduje.
Jedziemy teraz przez środek tej kałuży. No prawie przez środek. Jak się zacznie kopać, to ja po prostu stoję. Nie wiem. No idzie. Idzie, idzie. Daję radę.
Błoto spod kół leci. A on idzie.
Ale widzowie, polecam kanał F1 Bit Podłoga, najlepszy kanał na świecie. Oczywiście ten, kto nie zostawi łapkę w górę, ten w ogóle może wypieprzać na księżyc, więc polecam, najlepszy kanał na świecie.
Zostawiajcie też suby po to, abym mógł wreszcie zrobić live'a. Tam łapek w górę nie musicie tak dużo zostawiać, ale zostawcie chociaż subiki. W ogóle dużo wyświetleń zrobiło w godzinę, niecałą godzinę ze sianokosów. Prawie 500 wyświetleń chyba. Wiem, wyświetlenia to nie jest coś, co każdy oczekuje, ale ja oczekuję wyświetlenia. Bo dla mnie to jest aż dziwne. Dopiero zaczynam rozgrywkę z YouTube'em, więc no. Jakby ktoś miał jakieś dobre porady, to proszę, to możecie pisać w komentarzach. Mogłem w sumie od razu chłopaków na warsztacie poprosić, aby mi z GPS-a założyli do tego Zetora. No ale i tak teraz będę używał, bo to mokro, to koła się ślizgają, no. Ej, przez przypadek zniżyłem bieg, co nie? Na N, czyli że nie było żadnego biegu i on stanął w miejscu. A jak próbowałem nim ruszyć, to się zakopał.
Nieźle, nieźle. Dobra, budujemy gospodarstwo, tylko ogarnąłem to.
Ja go zajadę.
Tak terenu.
Ja tego Zetora zajadę na śmierć. No i zgasł.
Dobra, stawiamy oborę.
I znowu zgasł.
Widzowie, jakby coś u mnie w tle było słychać, to przepraszam, bo moja siostra zaprosiła koleżanki do domu i ryczą jak powalone.
Mam nadzieję, że on odpali, co nie? Bo on mi odpalić nie chce.
To jak mnie to wkurza, jak kupię ciągnik, taki drogi, nie?
O. No.
Mam już wszystko poustawione. Ustawienia chyba robiłem, żeby tylko fajnie było przez pół godziny. I kurde, pokazuje mi, gdzie kupić. Masz za małą ilość pieniędzy.
Tak.
Bo już mi ci zabraknie, nie wiem, 2 dolary.
2 złote. Bo ja mam złotówki.
A złota. W sumie też, ale powiedziałem przyzwyczajona dolary. Nie wiem czemu.
No, we farmingu, no co wiesz. Te części.
Tak.
Ja mam złotówki.
No, pięknie.
Najgorzej
Właśnie mogę.
jak mi w kałuży zgaśnie.
Będę jechać i wyciągać się.
Ciekawe jak.
Nie wiem.
Będzie trzeba traktor wypożyczyć.
Jeden chciał ciągnierzem, drugi chciał streamer. Kurde. Gdzie na kredycie nie jest to takie proste.
Mordo, wykrakałeś. Zgasł mi.
Za pięknie mam stodolę ustawioną.
Ej, dobra, jest jeszcze nadzieja. Idę po 60.
A co wyciągasz? Zakopałeś coś?
No, zetorem z podwójnymi oponami. Nie chcę mi odpalić.
Ja nie mogę. Ja mogę podjechać tym, Massey Fergusonem jak chcesz.
Nie, ja zrobię tak, że po prostu te brony odepnę, odczepię i odepnę turem 60 i po prostu wezmę linę, podczepię do 60 i pojadę. No, nie.
I 60 pojedzie.
No jak ona mi już wyciągała tego zetora nie raz. I ten.
Aha. Dobra.
Ale dymi niemiłosiernie. Ślisko jest.
To ja coś tu miałem.
Ej, ślisko jest i ledwo skręca.
To jest. Dobra, mam. To mi wchodzi na inny obiekt.
Ruła.
Co mam nadzieję.
Ruła.
Nieprawda.
Ruła 60, ruła. Będziemy wyciągać zetora.
Dobra, teraz jest też silos.
A niedawno co było myta. I cała znowu brudna.
Silos na kiszonkę. Czy jakiś mam fajny? Nie. O, mam. Taki mały. Dobra.
Gorzej, ej, gorzej jak te brony zostaną w tym bagnie.
<laughs> Ja by się śmiałem.
No nie, dobra, brony się obróciły. Na stronę zaoraną, nie w tym bagnie.
Mama!
A czemu w ogóle u sąsiadów nie ma wody, co nie? Bo na polach od sąsiadów nie ma nic.
To czemu ja wyłączyłem farminga? Miałem wyjść z gry i wyłączyłem, w sensie miałem wyjść z mapy i wyłączyłem farminga.
Aha.
To fakt.
Ale wieje zimno. Tak więc idziemy z łańcuchem do 60. Zobaczymy, czy teraz da radę.
Dobra, proszę. Chory byłeś coś.
Jezu, zaś nie tą mapę włączyłem.
No, to żem fajnie chciał 60 wyciągnąć.
Zakopałeś?
Ona nawet nie usiadła na tych kołach. Czekaj, a sprawdzę, czy Zetor odpali, bo on mi nie chciał tylko odpalić.
Teamsa ja ci nie dam, bo nie jestem na serwerze.
O, fajnie. Odpalił. No.
O.
Odpalił, ale się zakopał. Bo chciałem pociągnąć 60, a lina była przypięta.
Jestem. Rura, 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 się śmieje.
Dobra, jeden na godzinę jakoś wyjedziemy z tej kałuży.
Nie no, szybko. Ty opowiadasz. Zawrotna prędkość.
Ale ważne, że wyjadę.
To powiedział, że wyjedziesz.
Jak wyjadę na ten poza kałużę, to już chyba będzie lepiej. Ja, lepiej. Lepiej, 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 szybciej.
D. U. U. U.
Dałem mu w palnik, a on się zakopuje. Czekajcie, widzowie, popcham go lekko. Dawaj dwie szklane.
Ej, sąsiad,
No, co?
jakby poza odcinkiem potem, nie?
No.
Przyjedziesz mnie wyciągnąć z pola?
Co, też się zakopałeś?
Właśnie jakby to powiedzieć. W sensie, może nie w pole, ale coś z moimi hamulcami się stało i wjechałem do stawu.
No, jeny. Sąsiad.
Więc mamy problem.
Oj, sąsiad, sąsiad.
Ja mam szczęście do takich rzeczy.
Co ty powiedziałeś?
I nic.
Że to tylko żarty były. Nie muszę cię wyciągać.
Musisz!
Dobra. Daj mi chwilę, tylko 60 wyciągnę.
Ale to poza kamerami może w sumie.
Dobra.
Bo nie ma teraz nagrywać.
Idę na sklep pożyczyć jakiś ciągnik.
Tylko jest taki problem.
No jaki?
Bo zakopałem maszynę, co ma 350 koni, że się wjechałem do stawu.
To jest
Szerokimi oponami.
duże ciągniki.
Penda.
Duże ciągniki.
Bo jak kiedyś będzie u nas Ania, to powiem Ani na górze, że tam są meble.
Mhm. No.
Dobra, jedziemy moim BM-ą.
To jak tam, co tam robisz teraz? Bo ja świetnie. Farming mi się zlagował. O.
Aktualnie miałem orać pole, ale wyciągam jakoś pług i podepnę pod Massey Fergusona. Będziemy dalej orać.
Nie.
I potem
Ta maszyna jak się zakopie, to już nie mam szans.
bieremy Audicę.
Aha, mam za mało pieniędzy.
I co ja mówię?
Mam za mało pieniędzy, żeby ją wypożyczyć. Super.
BM-kę. Się powaliły auta.
Halo? Nie teraz, później, bo teraz nagrywam odcinek. I mam problemy, bo się na polu zakopałem. Dobra, to na razie. Mhm. Znaczy jak coś, to ja nagrywam też odcinek z jakimś innym teraz.
No to ten, to ja za chwilę do ciebie zadzwonię na Discorda, dobra? Nara. Dobra, widzowie, sprawa ogarnięta. Ciągnik wypożyczony. Więc jedziemy na pole.
Za ile obiekt zakończysz odcinek w sensie?
Nie wiem, jak wyciągnę chyba, to już kończę chyba. Jak wyciągnę.
Spoko.
No widzowie, niestety króciutki odcinek. Chciałem dłuższy nagrać, ale będzie jeszcze dzisiaj z Eurotrucka. Teraz jedziemy wyciągnąć. Jak mi się uda wyciągnąć, bo nie wiem, czy się uda, to wtedy kończę, a jak się nie uda, to wtedy też kończę. Gorzej jak się zakopie ten Ursus.
Widzowie, spoiler, zakopię się.
Wcale, że nie jestem dobrym kierowcą.
Aha.
No na rowerze to już...
Tak jak mi wjechałeś kładem w belkę w zimę.
A to mi się...
I że teraz mam wgniecenie.
Hamulce mi się pomyliły.
Ja, hamulec. Mhm. Hamulec
No!
ze sprzęgłem ci się pomylił. No, nieźle.
Ale... No tak, no bo nigdy na kładzie nie jeździłem, panie.
A teraz mówi, że dobry kierowca.
Nie, to jest żart.
To.
Zakopał mi się.
Mówię, że się wykopię. Bieremy.
Jeszcze nie. Jeszcze się nie zakopał.
Dobra, bierzemy kredyt i kupujemy Audi RS8.
Jeszcze się nie zakopał. Jeszcze jeździ.
Będziemy testować w farmingu Audi RS8.
Dobra, wyczołgałem się.
Jeden.
Szarpiemy.
Sąsiad! Sąsiad jak tu zatupił. Ja do ciebie na gospodarstwo to ja tak nie
To trzeba szarpnąć tym. No i szarpiemy.
szarpie. Audi to fajnie szarpie, no. Wiecie.
Ja chyba sobie tego Ursusa zostawię i ten.
Tam
I wezmę go na testy. On u mnie podziała sobie dużo.
Ej, ty sąsiad, ty tą 30 sprzedałeś, czy ją jeszcze masz?
Nie, jeszcze mam, ale raczej będę sprzedawał, wiesz. Bo nic nie robię.
Dziesiątka chodzi?
Jo, teraz właśnie chodzi na deszczu.
Chodzi na test?
Wow.
Ja mam siódemkę
A to co tam wyciągłeś Ursusa?
No właśnie przed chwilą zetora wyciągłem. 60 jakoś się odkopała i właśnie przed chwilą
Nie, ja muszę
Aha, dobra.
wyciągnąłem zetora, więc no na razie widzowie kończymy już odcinek i widzimy się w kolejnym.
Nara.
Na razie.